Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to change.
Dzień dobry, moi drodzy, ja się z wami witam bardzo serdecznie w dzisiejszym P R G. I to jest y, trzeci odcinek, czwarty już odcinek y, z P R G i dzisiaj zagramy sobie w grę Vanish. Vanish raczej, to się chyba tak wymawia. Znaczy to się raczej tak wymawia. Y, to po angielsku jest zniknięcie, o ile dobrze pamiętam. Tak, jest to gra horror, my gry horrory bardzo lubimy, y, bardzo się boimy, także możemy w to grać. Wiecie, ja zawsze tak zgrywam twardziela, że, że się nie boję i tak dalej i to jest takie ten spoko, ale nie, czuję często takie napięcie, o ile gra jest dobra. I jakoś też tego bardzo nie ukrywam, nie? Znaczy nie ukrywam tego, że się nie boję. No załóżmy. Czyli mieliśmy jakiś worek na głowie, tak? I teraz go zdjęli. Efekt dosyć dziwny. I moi drodzy, to, co mi się nie podoba tutaj najbardziej, naprawdę mi się to nie podoba, to jest oczywiście to, że ta lampa jest przewrócona. No bo jak to? No jak? I jeszcze świeci, a prądu nie ma. No proszę was. Sterowanie takie, musimy sobie wybrać drogę. Ja będę łaził zawsze w prawo. Oj, coś się zacięło, ale już jest dobrze. To możemy się cieszyć. I możemy iść, moi drodzy, naprzód. Chodźmy w prawo. Yy, to, co tutaj jest ciekawe, to mi się tak podobają, te mi się podobają właśnie te takie drobinki, te takie pyłki. One są takie urokliwe. Nikogo nie ma, dobrze. Bardzo dobrze. Czekajcie, szybki ten. Tak, musiałem sobie przetrenować yy, ucieczkę. Okej, dobra. Mignęło. A tam wejść nie można. No szkoda, no. Ja bym tam wszedł sobie bardzo chętnie. A, i to, co bardzo ciekawe się wydaje, to chyba tej gry się nie da wygrać, bo mi się nie udało.
No to skręcamy w prawo, nie? Tylko żeby nic nie goniło. Pęknie ta lampa. Jednak nie pękła. Może strzałka się pojawiła. O, ta lampa na pewno pęknie. Nie pękła. Jest taka plama jakaś dziwna. To się nazywa kałuża, nie wiem czy wiecie. Dobra, lekko się tak cykam. I zachowam milczenie najlepiej. Okej. Butelka po czymś. Okej. Te notatki nie mają większego sensu, tak mi się wydaje. Jak moim skromnym zdaniem są w ogóle niepotrzebne w tej grze. Jejku, nie, nie. Nie krzyknąłem, tak? To się liczy. Tam coś jest? Tak, musimy spieprzać. Goni nas to, czy nie? Nie, nie goni, dobrze. Tam był zły potwór, który nas chce zabić. Ale nie krzyknąłem i to się liczy. Te dźwięki są złe w ogóle. Oho, ho, ho. Ja wam powiem szczerze, że nie przypominam sobie, żeby to tak wyglądało. Ja pójdę sobie tam, wiecie? Bo to jest droga, której bym raczej nie wybrał. Yy, jak to się nazywa? Coś tam fluorescentne, coś tam. Nie wystraszyłeś mnie, ha ha ha! Notatka.
Coś tam słyszę, okej. Nie mogę znaleźć kluczy. Dobra. Okej. Okay. Boże, to było takie szczere! Ej, kuźwa, mnie to wystraszyło. Boże. To było zajebiste. Dobra. Ja sobie pozwolę jeszcze raz w to zagrać. Ale serce mi nawala, kurde. Ej, to było straszne, naprawdę. Ja się go w ogóle nie spodziewałem, bo przecież on go ze mną nie było. I wiecie, ja sobie tak powoli idę, sobie powoli idę, przecież tu nie ma żadnych potworów, nie ma żadnych potworów, nic mi się nie stanie, tak kuźwa mnie zabili. Ej, miałem szansę tam dojść. Dobra, teraz się wyciszmy i skupmy się na karteczkach. Nie trzeba ich mamy w dupie. Mieliście taki mały moment, żeby sobie przeczytać. Haha. Cicho. Boże. Nie, akurat tutaj chyba nie powinno ich być. Złe ludzie chcą mnie zabić. Ukręcają mi głowy i każą iść od nowa. Ale nie, ja mam kartki i ja nie zawaham się ich przeczytać. O, znowu. A nie, to nie. To jakiegoś Phila gadam. Okej. To pewnie Phil to jest nasz kolega, którego musimy znaleźć, bo się zgubił. Pójdę tutaj. Okej. I jak będziemy mieli flary, to znaczy, że jest strasznie i będzie trzeba się bać. Okej. W ogóle po co je zapalam? Przecież i tak jest jasno. To będzie coś strasznego. Tu coś chodziło. Lampo, nie niszcz się. Tylko żeby tu nie było potwora, bo mi się nie chce wracać taki kawał drogi.
Aaaa! Dobra, biegniemy. <laughs> Boże, co to było w ogóle? No, nie możesz się tutaj teraz poddawać, musisz biegnąć. Notatki musisz zbierać. W ogóle ten świat się zmienia bez przerwy, nie? To jest właśnie złe, nie powinien się zmieniać. Fuck. Nie. To się stanęło. Ja nic nie zrobiłam, mi się kamerka przesunęła, fajnie. Już by mnie chcieli zabić pewnie. Nie. Do mnie patrzę. Jest. Checkpoint. Dobra, to nie jest checkpoint, ale co z tego? To to jest! Dzień dobry. Idzie pan? Może ja tam nie mogę wejść, ja... Gdzie mam iść? Dalej tam jest? Tak. W takim razie my tam nie idziemy. Dobra. Moi drodzy. Moi drodzy, coś się święci. Ej, bo ja chcę znaleźć Phila. Dobra, idę teraz tam z powrotem. Ile ja mam kartek? Cicho bądź, nie wolno się psuć. Pozwolił kto? Ciekawe, czy jak się teraz tutaj świat wygenerował. Aaaa, nie. Już wiem jak. Co mnie nie zje, to mnie wzmocni. Czekaj, to był ten. Henry Bergson. Y, co mnie nie zabije, to czyni mnie mocniejszym. Chyba tak to szło. Pozytywizm, tak. Aaaa! Dobra. Tam nie możemy iść, bo tam są złe rzeczy. Na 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 na, na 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 na. Idziemy teraz. Tutaj jest, tutaj, tutaj jest coś tam gaz. Oby cię podrapało po oczach i żebyś umarł. A tutaj teraz nic nie będzie. Na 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 na. Okej, nie ma jednak nic. Idziemy w lewo. Nie obracamy się za siebie. Po co się obracać? Po co się obracać? No po co? A już wiem po co.
Jest ich coraz więcej, mamy coraz więcej notatek, jest coraz trudniej. Ja czuję taką presję! W prawo. Ostatnio poszliśmy w lewo i było źle, to teraz w prawo pójdziemy. I pewnie będzie znowu źle, bo coś wyskoczy. <laughs> Prosto. Nie odwracać się, jak coś zabije, to mnie zabije. Nie będę krzyczał. Nie będę krzyczał. O, ostatnio był mój błąd, że ja się odwróciłem w takim miejscu. Halo, jest tu kto? Nie ma. A, powaleni i źli. Dobra. Uuu. Skręcamy. W lewo tym razem. Tak dla odmiany. Nie mogę biec. Phil, Phil, ej, bo się tutaj sufit wali. Phil! Chodź tutaj. Ciekawe, czy ta gra ma jakiś koniec. Może uda mi się wygrać. Tak! Może uda nam się wygrać grę na odcinku. Dobrze by było. Plus dwóch subskrybentów. W nagrodę, tak. Ej, wy wiecie, że jak ja tam nie dojdę do jak dojdę do końca, to ja się cofam, nie? Albo nie, bo tutaj nie ma notatek, to nie ma sensu. Ale tu będzie coś złego na pewno. Mamo, ja nie chcę. To jest prąd. No ja bym wolał się zabić, szczerze mówiąc. Yy, nie ma pytań. Ja tam nie idę. Nie wiem, jak wy chcecie, to sobie idźcie. Ja nie idę. Tam nie ma chwila, nie trzeba tam iść. Czekaj, jak skręcaliśmy? Teraz powinniśmy skręcić chyba w prawo, tak? A potem nie pamiętam. Wiem, że długo szliśmy. Ale tyle dobrego, że w tych tunelach jesteśmy bezpieczni. A w nogę coś mi wyskoczy, nie zabij. Ale ja myślę, że Phila też nie spotkamy w tych tunelach. W ogóle my znamy tego Phila, czy nie? No bo jakoś tak ktoś nas wrzucił tutaj. I tu powinno być jakieś wyjście. Dobra, idę tam. Przepraszam, jesteście pewnie rozeźleni, że tak zmieniam decyzję. Macie pecha. To ja nagrywam, nie wy. Więc teraz w prawo, a potem lewo, a potem jeszcze... A, jednak nie. Gdzieś się coś zmieniło może.
Dobra, ja mam pokusę, żeby podejść do tego potwora, żeby mnie zabił i koniec by był. I ja nie będę musiał się już stresować. Dobra, plan jest taki. Zawali się sufit. Plan jest taki, że popatrzymy sobie troszeczkę na niego, czy on tam dalej jest. I pójdziemy szybko w prawo. Dzień dobry. Na szczęście udało mi się skończyć tak, że nie musiałem się martwić o to, że umrę. Bo już wiedziałem, że umrę. Yy, tak. Gra i była dobra, bo udało mi się krzyknąć, dlatego bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu. Ale i tak umarłem. Ogólnie yy, gra Vanish jest yy, niedopracowana, bo jak ja sobie nagrywam jeszcze wcześniej, bo ja tu w ogóle nagrywam trzeci raz tą grę. Yy, za drugim razem mi tam coś... No, problemy techniczne powiedzmy, a za pierwszym, jak sobie nagrałem, tak sobie usunąłem i się dziwiłem, że nie potrafię znaleźć materiału. To chyba nie będzie dzisiaj materiału, bo go nie znajdę. No bo go usunąłem, to go nie znajdę. Yy, I wtedy tak właśnie, jak ostatnio to grałem, to było w sumie przedostatnią, yy, no to sobie tak szedłem, biegłem, przed, uciekałem przed potworem i mi się normalnie sufit zawalił. Także musiałem iść do tego potwora, bo nie miałem wyjścia. I gdzie tu wybór? No, gdzie? Dobra, dużo notatek zdobyliśmy, dużo potworów było, było, było fajnie, pokrzyczałem, także yy, <laughs> odcinek jak najbardziej fajny. Yy, no to ja się z wami żegnam. Yy, trzymajcie się do następnego razu. No i na razie, moi kochani. Na razie. Pamiętajcie, nie dajcie się zabić yy, temu potworom, szukając Phila. Myśl złota na dzisiejszy wieczór. Także do widzenia.